Jeżeli człowiek jest głodny, na co ma ochotę? Zazwyczaj ma ochotę na kebaba. A ponieważ budki z kebabami mnożą się nam w Szczecinie jak grzyby po deszczu, to zapytamy się Szczecinian o to, gdzie można zjeść tego najsmaczniejszego, najlepszego i największego kebaba.
Niech pomyślę. Moim zdaniem najsmaczniejszego kebaba można zjeść na Bohaterów Warszawy w Turzynie. Doner kebab.
Kebaba? Nie wiem, nie jadam kebabów, ale gdzieś gdzie Łukasz? Na Wernychory. Tam jest jakiś taki fajny lokal, słyszałam, dużo mięsa mają.
Bardzo dobre pytanie. Kiedyś było na, Klono, na koło Klonowica, ale teraz myślę, że... Teraz na Wojska Polskiego jest dobry kebabik, kebabik bym poleciał, polecił. Nie wiesz, o co chodzi, lubię jak jest troszeczkę więcej jakichś fajnych smaków ukrytych w kebabie, dlatego polecam kebabik na Wojska Polskiego.
Turecki.
Na Wernychory.
Na
Rap, rap.
Barrap i Makwak też już dorównuje w sumie, także, także myślę, że warte są polecenia.
Tak. Akurat nie jest kebab, tylko jest...
To jest hamburger właśnie.
No bo akurat dla odmiany.
Ale mieliśmy po prostu bliżej, a tak to...
Widzę- Silka cieknie.
Warraba jest bardzo dobre mięso wieprzowe, dobrze doprawione i polecamy wieprzowe mięsko.
Yy, najsmaczniejszy kebab jest na Wernychory. A dlaczego? No to jest prawdziwy turecki.
Tak, tam prawdziwi Turkowie pracują i faktycznie nie da się ich, nie da się ich zrozumieć, więc musi być
Tak, no za dwanaście złotych największy i najlepszy kebab w Szczecinie.
E, Junkie jest napisane i to jest obok Narutowicza, tak? Tam jest takie centrum handlowe, tam jest Biedronka, Netto To jest turecki kebab, niedrogi, ale masa studentów tam chodzi, jest pyszny.
To jest takie małe centrum Netto, Biedronka, Rossmann.
Love will find a way, ain't that always true?
To jest rozmiar S. Jezu, to jest rozmiar S.
Chodź do mamusi. Chodź do mamusi.
I want you to make believe it's the first time, and I gotta say to you, love will find a way, ain't that always true? I want you to make believe it's the first time, and I gotta say to